Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku Children of the Silentown. Jesteśmy tutaj w tym miejscu, gdzie skończyliśmy się z nimi bawić. No ja mogę w sumie sprawdzić, o czym wszyscy oni myślą. Możemy tak polecieć po kolei i zobaczyć. He, ciasto. Poleciałabym tak po kolei, bo w sumie może coś będzie, a nie chcę niczego pominąć. Okaże się, że <laughs> o, tak. Standardowo. Okaże się, że coś było, a ja nie sprawdziłam i pominęłam, tak? Nie pamiętam. O, Jesus, you are depressing. Nie pamiętam, na czym skończyliśmy ostatnio. Przyznam szczerze. Znaczy, pamiętam, że skończyliśmy chowanego. Ale nie pamiętam, jaka nasza misja była. Teraz. Więc no, chętnie sobie zobaczę, co oni tutaj wszystko robią. O, ty się bawisz z mrówkami. Ha, zdepczmy je. To jest prawda. Czuję, że mam ochotę kichnąć, ale nie mogę kichnąć i to jest takie... Dlatego chwilowo tak zamilkłam też. Zdepczmy je. Ha. Dobra, bawimy się w hide and seek teraz, tak? Okej. Dobra, o! Czyli możemy jeszcze z nimi pogadać w takim układzie. Ale ja już znalazłam wszystkich. Dobra, no to chyba to musimy zrobić, że zmienić grę po prostu. Chociaż pewnie były jakieś naklejki do znalezienia. Nie znaleźliśmy pewnie. O nie! Nigdy nie byłam dobra w ganianego. Znaczy to nie jest takie ganianego, bo... Rozumiem, bawimy się z nimi cały dzień.
Oni są rodzeństwem, tak mi się wydaje ogólnie. Ja już to wcześniej podejrzewałam, ale... Lubię tego dzieciaka, on jest fajny, on jest spoko. Nie tylko dlatego, że jest koneserem serów, jak ja, <laughs> ale też, że no... Jest miły dla nas i jakby rozumiemy się trochę. No, to będzie jego kolejny daleki shot, tak myślałam. Aha. Do domu miał pójść. Poszedł do domu. Nie szukaj go. Czy to jest ten czas? Czy to jest ten moment, kiedy my wyjdziemy stąd? Oho. To nie jest dobry pomysł. To nie jest dobry pomysł. Lucy! Ajajaj. A mówiłam ostatnio, że to jest taki duży teren, a jeszcze nie wyszliśmy. Chyba właśnie wyszliśmy. Tylko którędy do domu, co?
Utknęliśmy tu na noc, rozumiem. Aj, niedobrze. Ale słodkie stworzaki. Ej, tak myśmy teraz wyszli do lasu. To dopiero chyba zaczynamy przygodę? Nie mówcie, że to taki długi był prolog. Nie no, to już jest czwarty chapter. Są cute te stworki akurat. Nie, zabrały mi lalkę! Dobra. Dobra, to jest wróżka jakaś na dole. Ale dobra, mamy gałązkę. Oho! Czar nam się chyba zmienił. Okej. Ej, widzicie, co tam na dole było? Kurde, teraz wam nie pokażę, ale za chwilę wam pokażę. Uuu. Tutaj się robi bardziej chyba skomplikowanie z tego, co widzę. Wiem, jak to zrobić. To będzie stąd i będzie tak, tak. Nie, tak, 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 tak. Chyba nie wiem jednak, jak to zrobić. Myślałam, że wiem, ale okazuje się, że nie wiem. Albo dobra, wiem. Nie, jednak nie wiem. Tak myślałam, że robię to źle. Bo to są portale i musimy tutaj zakończyć, żeby wejść do tego portalu. Dobra. Zróbmy to tak, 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 tak. Wejdźmy tędy, tędy, tu, tu, tu zakręćmy tak. I tak. I tędy. Udało się nam. Ua, plączę.
Okej, rozumiem. Dobra, wejdźmy teraz na górę. Ładnie. No nie, naprawdę to uciekło. Dobra, ale dostaliśmy przynajmniej trochę tego. Oj, to też można wziąć. Więc mamy owoc i mamy ten. Rozejrzmy się jeszcze, co jeszcze tutaj może być. Ciekawe, czy nas też pójdzie... Ojciec może nas szukać. Boję się o to, że ojciec pójdzie nas szukać i wtedy stracimy nie tylko mamę i ojca. Widzicie to? To wygląda dziwnie. Właśnie o tym miałam mówić, że te pnącza strasznie dziwnie wyglądają. Znowu nam się zmieni kolejne. Okej, dobra. O, Matulu! Okej, dobra. Musimy tu pójść, ale to trzeba zmienić, żeby to było gdzie indziej. To jest dobrze, tylko my chcemy, żeby to nie sięgało. Tak, żebym to zrobiła tak. Nie no. Chwila. To tak zostaje. To na pewno tak zostaje. Bo my chcemy dojść ścieżką tutaj, ale żeby nie szło tu. Jesus, będziemy się z tym męczyć, no bo ja się... Do tej pory mi coś ciężko idzie są. Nie, to tu najpierw musimy połączyć. Dalej to się tu styka. Ciężko będzie to nie... Żeby to nie stykało się tak. Bo one są tutaj, więc nieważne jak bardzo je odwrócę, tak to zawsze będzie się łączyć. Muszę jakoś zrobić, żeby to szło inaczej. Którędy ja to mam puścić? <gasps> Już wiem! Patrzcie, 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 patrzcie. Bo to można puścić tędy. I ja bym to musiała zrobić tak. Przyczepić to, zrobić tak.
Ale to musi pójść w inną stronę, więc najlepiej by było cofnąć to. Zrobić tak jeszcze. I zrobić tak i żeby to poleciało tak. Widzicie to? I teraz tak, cofniemy to tu, wstawimy to tu i zrobimy to tak. I to znowu łapie. I ja bym chciała, okej, cofnijmy o jedno. I zróbmy to tak. Bingo! Nie wiem, jak to się udało. <laughs> Nie mam pojęcia, co zrobiłam. To był totalny przypadek, ale się udało. O! Okej. To się zamknęło. Kurde, szkoda, że tego nie sprawdziłam przed zrobieniem tego. On pobiegł gdzieś tu. Okej. Dobra, to się zamknęło. Czy my możemy jeszcze tu coś zrobić właśnie? Ha, jak my mamy ją złapać? O, to jest pytanie, no bo... O, tutaj możemy jeszcze przejść. O, ślimak. Okej, dostaliśmy dużego ślimaka. Dobra, będzie trzeba pewnie zablokować te wszystkie dziury. Tu zgaduję, że musimy włożyć ślimaka. Nie. Okej, to w takim układzie... Tak, tu musimy schować ślimaka. Tak, zgadza się. Okej, to tutaj możemy to... Albo owocem? Nie. Liną? Też nie. Czymś to musimy zablokować. Okej, dobra. Mamy kolejną tutaj rzecz. Ale co nam to da? <gasps> Zamknęło się to! Dobra, to złapiemy go dzięki temu. Ha. <gasps> To jest nie fair, że to potrafi latać.
Czy my pójdziemy tylko głębiej w ten las? Wszystko przez tego stworka, kurde, no. Nie no, czy ty jesteś szczególnie... Czy ja mogę to skombinować? Nie. Czy ty jesteś tam w stanie bez tego wejść? O, jesteś w stanie bez tego wejść. Ja już tutaj szukam za dużo rzeczy. A, ja czuję, że ta wyprawa się naprawdę źle skończy. No, one świecą, więc... Okej, lepiej się pospieszyć. O, ja nie chcę iść w ciemność. Dobra, trzeba iść w ciemność chyba. Dobra, nic nam się nie stało. Co to jest? Czyli to są te potwory. Nie wyglądał tak strasznie. Chciałabym go zobaczyć z bliska. Czy oni naprawdę nas pożerają? Nie patrz tu, bo chcę przebiec. Będziesz tu patrzył cały czas. Lepiej być cicho, ale chcę zobaczyć tylko, czy... Okej, jest jakiś znaczek tutaj w drzewie. Dobra, bo ty tu patrzysz teraz. To tak nie mogę zbytnio.
Okej, dobra. On zawsze patrzy tam, gdzie jesteśmy. Nie wiem, co to zrobiło, że to pociągnęłam. Wiem, że trzeba je jakoś pociągnąć. Kurde, to jest trudniejsze niż myślałam, że będzie. Tak narzekałam, że ta gra jest prosta, a... No właśnie to jest to, że on patrzy za każdym razem tam, gdzie jesteśmy. Nie. O, może mogę to przywiązać do tego? Nie bardzo. Coś z tą lianą pewnie będzie trzeba zrobić. Bo jak tu jest jedna, to może będzie trzeba drugą? O kurde, przez przypadek tam weszłam. Może tu będzie można przyczepić tę lianę. Nic to nie da z tym. Tutaj też nie. A tak mówiłam, że prosta ta gra, prosta. Teraz to ja już sama nie wiem, czy taka prosta. Ale wielkie to coś, nie? Ale no nie wygląda na jakieś takie mega niefajne, nieprzyjemne. A, bo tu się da 3 razy ogólnie przejść i właśnie tu jest to jeszcze. I... Nie tu! <sighs> Irytuje mnie troszkę, jak ona tak chodzi nie do końca tam, gdzie chcę, żeby chodziła, a chcę to skończyć, żeby móc zrobić cięcie w tym odcinku. To raczej nic nie dało. Nie no, to da się z tym coś zrobić. On przeskakuje za każdym razem tam, gdzie jesteśmy. To jest to właśnie irytujące najbardziej. Czy mogę tu zrobić? Może jakoś... On jakby zawsze wyczuwał, gdzie my jesteśmy. Jeżeli one naprawdę zjadają ludzi, no to to jest totalna porażka.
Okej. Tak myślałam, że to można jakoś połączyć. Tylko teraz... Tutaj było przejście do tego drzewa i czy my możemy coś z tym zrobić? Tak średnio. Średnio tu możemy cokolwiek zrobić. No kurczę, jakoś tak... Nie wiem, czy je trzeba w odpowiedniej kolejności pociągnąć, czy o co chodzi. To na pewno trzeba gdzieś użyć, tylko... No właśnie to jest to, że nie wiem gdzie. To jest naprawdę trudniejsze niż myślałam. Tak trochę nie mam jak się tutaj... Nie rozumiem do końca, co mam zrobić. To jest ten problem. A dobra, bo on się przemieszcza. Czyli możemy się tak tutaj przedostać. Chcąc, nie chcąc. Możemy stąd uciec. W ten sposób. Tylko ja nie wiem, czy my tutaj mieliśmy się uciec. No uciec po prostu. Czy... Okej, tędy nie możemy. Dobra. Ale jak on się przemieszcza, to to jest dobry znak, bo to znaczy, że trzeba go wyczekać w takim układzie. I jak się go wyczeka, to powinno być wszystko git. Dobra, więc wyczekamy go po prostu. Przemieścisz się stąd? Czy stąd się nie przemieścisz? Tutaj się przemieścisz? Przemieścisz się. Dobra. Udało się. Okej, dobra. To chyba tym możemy załatwić w takim układzie. Tak, uda nam się. Jeszcze raz.
Udało się. Nie wiem, co to nam dało. Ale widzę, że się udało. I co nam to dało? Nie mam pojęcia. Poza faktem, że straciliśmy huk z liną. Czy teraz ciągnięcie tych da coś nam? Czy po prostu pójdziemy tu dalej? Tutaj słyszę tę wodę. Czy ty przemieszczasz się tutaj też? I przejdziesz dalej? Nie, nie przemieszczasz się tutaj. To czy stąd się przemieścisz? Bo wiem, że tam jak byliśmy, to się przemieszczałeś nie tu. Dobra, chyba musimy wrócić do tego początku tu. O, i nagle ta liana się zmieniła, widzicie to? Okej. Mogę tam przejść? Czemu bez wody, skoro odblokowaliśmy wodę już? To musimy jakoś tę wodę wziąć? Czy... Tutaj ta woda płynie i słychać, że ona płynie. Czekajcie, spróbujmy jeszcze może bardziej to odblokować? Ale widzę, że czas już nam się kończy. No nic, to skończymy to wszystko w następnym odcinku. Także dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli macie jakiś pomysł, jak to rozwiązać, to chętnie przyjmę w komentarzu, możecie napisać. I tak naprawdę widzimy się w następnym odcinku za tydzień. <laughs> Wybaczcie, że taki odcinek trochę nic tutaj zbytnio za dużo nie zrobiliśmy, ale no nie wiem, co mam <laughs> zrobić. Trochę. Moja inteligencja się wyczerpała po tych odcinkach. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się za tydzień. Pa, pa.